Witam <clears throat> w drugim odcinku. Znalazłem lepszą wersję. Czekajcie. To sobie może zagramy zaraz. Widzę, że tu będzie jakieś, nie wiem, duo, ale to potem zagramy. O, nie no dobra. To, to kolega mi polecał. Ja w to grałem dużo, już brakowało mi jedna rzecz, ale... Ale... Może myśmy zaczęli od początku, taki wiecie. No. Trochę z bólem to robię, bo ja łączę w to grałem z dwie godziny. Wakacje. Krok po kroku. A więc to jest mega fajne. Ja już trochę to obczajam, ale no nie najlepiej na świecie, więc to ostatnią grą. Fuck, on jest ze mną. Fuck jest. Ja muszę odblokować sobie przejście. Zostawmy znicza dla neighbora. Jak rzucę w obraz, to się spa... <laughs> What's going on, bro? Wytychy? Pójdziemy sobie tędy. Jakieś gumi jagódki. Dobrze. Tak. Tu normalnie była minigierka, ale tu mówisz coś o minigierce. Tak, tu jest neighbor. Tak, tu jest neighbor. Tak, tu jest neighbor. To jest Wilson. Ach, ale teraz patrzcie. B.
Na logikę. Możemy, tra, przynajmniej możemy pójść tędy. Sobie. Tędy, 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 tędy i mamy po prostu grat. Kratyki. No, kurde, ale zaraz mnie wywali, nie wiem, co się stanie. Jakim... Nie, no dobra, co ja gadam? Co ja robię? No, wiem, będę czasami odwalał, bo... Okej. Mam iść tam. Po prostu zrobię speedrun. Troszkę. Tik, tik. Fr, fr. Jeszcze jedno tutaj w rogu będzie. Egłes. No jest, ale... Patrzcie, to jest taki walony magnet. Znaczy, co? Magnet. Takie coś, czego nie lubimy. Tego też trochę nie lubię, ale tak. Bum, dzień dobry!
Jak on to zrobił tak szczerze? Wiem. Tylko teraz. Dam się złapać, bo mam rage'a. Bo w technologia. Pro, pro, pro. Nie zjadaj mojego tłuszczu. Dobra. Na razie sobie zagram w co innego. Może Forsaken? Nie, w sumie nie. Która godzina? sto dwanaście. Kurde. No, moja imię jest gorsze niż nie wiem co. A jeśli spadnie telefon, to I'm sorry. A i będziecie dzisiaj na, na busie? Steal a Brainrot, bo ja będę chyba. Driving in my car, after the beer, hit that pub, shake like a D, D U I. Pow, Powiem moja, ej, poznacie moją jazdę. Tripi tropi bobaloni luli loli do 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 zaur. Już mi odbija tych brainrotów. Próbuję się ich z mózgu pozbyć, ale coś to chodzi. No i widzicie, ja nawet nic nie robię, biąc. Ale ja mam lepszy pomysł na gierkę. Coś, co ja się w wcześniejszym odcinku wkurżałem, wkurzałem. Powiem tak łagodnie. Kurdziałem. No musimy to tak i w to. Tylko nie wiem. Może się nie wiecie. Mm. Może akt trzy, ale ja wolę akt dwa.
<laughs> Dwa. Pora się powkurzać. Jej. Nie wiem, co to zrobić, ale jej. Nie wiem, co by tu zrobiłbym na początku gry, gdybym tu starał popczejął dom. Cześć. Gdzie jest Wilson? Nadal nie wiem, do czego jest ta drabina. Gdzie są te wszystkie kartony? To są trzy, a my potrzebujemy cztery. To jest pudełko. Teraz będę ru... Nie wiem, co robił. Może spróbujemy. Nie wiem, w tym miałem zabawę. Taką, gdzie tak stanę na to. Kurde, to... Ten... Coś tu jest nie tak. No nieważne. Teraz ten. Teraz ten! Czemu mi wcześniej się pykało? O. Tylko speed art.
Może. No i czemu to tu postawiło z drugiej strony? Niby. Tak to mi to powiedz. Co tu się dzieje już? No i co tu się dzieje? Sorry, że się wkurzam tak, ale nie wiem, co tu się sam się dzieje. Jak widzieliście wczoraj pod koniec odcinka. Czekajcie, bo moim skillem by... Obby. Dobra. Sorry, bo mama mi wbiła do pokoju. No jak to działa? Dobra. Ja już, ja już czegoś dostaję. Meleto ten. Bom bombi. Jestem. Ja miałem plan. Żeby tu się stało. Użyć skilla. Dobra. Na dzisiaj koniec. Nara.